Smok wrócił do Nowohuckiego Centrum Kultury, jest przy Łąkach Nowohuckich, pilnuje tych łąk nowohuckich, można powiedzieć, i bardzo się cieszymy. Myślę, że to będzie stały punkt spacerów mieszkańców Krakowa, mieszkańców Nowej Huty. Ten smok to jest rok 2004, firma Jadar, firma, która sprzedawała kostkę brukową i ten smok tam po prostu stał. Potem z jakichś przyczyn przy ulicy Makuszyńskiego to było, gdzieś był już mniej odwiedzany, popadł w zapomnienie. Nawet można powiedzieć, że został rozmontowywany przez złomiarzy, a to ręka, a to noga, a to kawałek ogona.
Technicznie rzeczywiście to wymaga troszeczkę zabiegu, dlatego że te rzeczy, które zostały skradzione, no, zniknęły bezpowrotnie. W związku z tym tutaj na prośbę pana dyrektora, pamiętając formę pierwotną, no bo oryginalne modele się oczywiście po tych dwudziestu kilku latach nie zachowały, zrekonstruowałem te dwie, no de facto trzy brakujące formy. Udało się to też dzięki staraniom firmy odlewniczej wykonać, scalić na tyle skutecznie, że dla kogoś, kto nie widział go wcześniej, jakby ubytki nie są zupełnie czytelne, w związku z tym on w zasadzie przybrał nową formę. W jakimś sensie dzięki pewnej rekompozycji nabrał nowego kształtu, zwłaszcza w tej lokalizacji z tym dużym wapiennym głazem pod sobą. W związku z tym można powiedzieć, że smok wrócił do warunków jurajskich.